Cześć, witam Was w kolejnym vlogu. I dzisiaj to będzie lwówski vlog, bo w końcu jestem u rodziców, w końcu przyjechałam tu z powrotem. Zostanie to do ukraińskich świąt, czyli tak gdzieś do siódmego ósmego stycznia. Mam nadzieję, że uda mi się dużo Wam pokazać Lwowa w ciągu tego czasu, także spodziewajcie się dużo vlogu, bo chcę Wam naprawdę pokazać najwspanialsze miasto na świecie, bo uwielbiam to miasto. I słuchajcie, dzisiaj e, mam nadzieję, że będzie dużo się działo, bo teraz w tej chwili idę do swojej chrześnicy i będę iść przez miasto, będę iść pieszo, także mam nadzieję, że mi się uda dużo Wam nagrać. I tak, za chwilę Wam pokażę swój look, bo jeszcze nie mam butów na sobie. Dzisiaj jestem całkowicie na sportowo. Jeżeli oglądaliście, jeżeli śledzicie mnie na Instagramie, to tą bluzę wczoraj kupił mi mój tata. Po prostu uwielbiam swojego tatę. No i tak, dobra, to Wam pokażę swój look. Idę szukać lustro. Tu w końcu mam lustro, bo nigdy wam rzeszowie nie pokazuję swojego looku, bo nie mam dużego lustra. Dzisiaj mam bardzo sportowy look. E, bluza kupiona wczoraj w Adidasie i pewnie Wam jeszcze ją pokażę w jakichś zakupach, w holu zakupowym. Później spodnie chyba jakoś dwa lata temu kupione w Adidasie, także raczej ich już te nie znajdziecie. No i Adidasy też, zgadnijcie skąd, Adidas, uwielbiam tę firmę. Tak naprawdę to jest moja ulubiona sportowa firma i te Adidasy zakupione chyba jakoś w zeszłym roku, to są zimowe Adidasy. Także są piękne. Teraz nie jestem jakoś zbyt... Widać moje twarzy? Nie jestem jakoś zbyt mocno pomalowana, bo stwierdziłam, że jestem we Lwowie i muszę trochę dać odpocząć mojej twarzy od różnych kosmetyków i takich rzeczy. Dlatego nic tu się nie dzieje z twarzą, tylko pomalowałam się yy, maskarą i tyle. Także za chwilę Wam jeszcze pokażę, jak będę wychodzić, jak będę wyglądać w kurtce. A jeszcze pokażę Wam, co dostanie moja chrześnica ode mnie. I to jest taka, taka koszulka, którą kupiłam w Pepco. Yy, taki baranek. Mam nadzieję, że fajny, że się spodoba. Taki, taki akord dla dziewczynki. No i wiadomo, jakby słodyczy, to jeszcze czekoladka. To już jest look w całości, czyli czapka z New Yorkera, już widzieliście ją. Kurtka, zgadnijcie skąd, Adidas. Dzisiaj cała jestem prawie w Adidas. Szalik, taki zielony, pokażę Wam haulu, bo ostatnio kupiłam na Szmateksie. I taka duża torba, bo chcę, żeby mi wszystko się zmieściło. Wzięłam tu wszystkie ładowarki, wszystkie prezenty, wszystko. I dobra, i idę. Słuchajcie, teraz mój ukochany tata powiedział, że odwiezie mnie. Dlatego na razie Wam nie pokażę Lwowa. Jak będę wracać z powrotem, może będzie jeszcze jasno, to wtedy Wam nagram. A jak nie, no to innym dniem, <laughs> innym razem. Także, no chociaż po, spróbuję coś Wam nagrać z samochodu, także Może coś się uda zobaczyć. Okej, to czekam na tatę, już mi jest strasznie gorąco w tej kurce i czapce, ale jak tatuś zawiezie, to warto poczekać.
Так що все, ви знаєте, біля Львова є газ, вода, все є. А, а, а куди йти?
Cześć! Powiedz cześć.
Прийшов, він везде ступила, мені везде старалися.
Привіт.
Та що у вас здесь так?
Привіт. А будеш сміятися?
Да, ми вам звідти було, ще різні понаїжджали.
Hej, wyszłam od swojej chrześnicy, w ogóle myślałam, że będzie po prostu, nikogo nie będzie, bo po prostu przyjdę się pobawić swoją chrześnicą, a okazało się, żeby było dość dużo ludzi, bo ona ostatnio miała urodziny, była impreza, także ubrałam się na sportowo. No, <laughs> nieważne. Także fajnie spędziłam czas, naprawdę było dość dużo ludzi, o, odnośnie dużo ludzi. I teraz idę do domu, bardzo mocno pada. Ale mam nadzieję, że przestanie albo nie będzie to jakoś mocno przeszkadzać. Mam nadzieję, że uda mi się jeszcze nagrać wam trochę miasta, żebyście zobaczyli. Także widzimy się później. Słuchajcie, teraz tak pomyślałam, że ogólnie zastanawiam się, jak robić dla was te vlogi. Dlatego, że chcę pokazać wam dość dużo Lwowa. I pewnie postaram się nagrywać codziennie. Nie wiem, czy mi się uda codziennie, bo nie codziennie będzie coś się działo. Ale będę starać się nagrywać dla was codziennie i będę starać się pokazywać wam części Lwowa, w których, które do tej pory nie pokazywałam. Oczywiście będą to rzeczy, będą rzeczy powtarzać się, ale mam nadzieję, że się uda jakoś to ładnie nagrać, żebyście mieli taki fajny, nie wiem, taki fajny syluet Lwowa i żeby to wszystko bardzo ładnie wyglądało. I koniecznie mi dajcie znać, czy coś takiego chcecie widzieć, czy chcecie widzieć może jakieś pewne części Lwowa, żebym wiedziałam, co wam nagrywać. Że spojrzałam na siebie teraz na nagrania wcześniejsze. Fatalnie wyglądam, wiem, przepraszam za taki wygląd, ale jest dość zimno. Jeszcze pada cały czas, mokry śnieg. Nie będę narzekać na pogodę, okej, bo staram się nie narzekać na pogodę, dlatego że uważam, że narzekanie na pogodę to jest najbardziej bezsensowne narzekanie, bo pogoda to jest coś, czego nie możemy zmienić. Także nie będę narzekać, tylko przepraszam za swój wygląd, bo on nie jest zbyt, zbyt przyciągający, że tak powiem. Okej, dobra, idę wam dalej pokazać. To znaczy nie będę dzisiaj wam pokazywać, tylko pokażę tak w miarę drogę moją od mojej chrześnicy do, do siebie do domu, bo idę przez miasto, przez centrum I mam nadzieję, że do tej pory było ciekawe i nadal wam będzie się podobać. Okej, widzimy teraz z tylnej strony operę lwowską. Może te autobusy teraz odjadą i będzie lepiej widać. To jest naprawdę przecudna. To znaczy wycieraczka dla nóg, nogę wycierać tu. Nie wiem, czy rozpoznajecie, ale to jest lwówska Statua Wolności. To jest punkt, gdzie zbierają różne żywności, odzież, tak, również pieniądze dla, na potrzeby armii. I żeby pomóc jakoś wspierać naszych żołnierzy, którzy teraz są na wojnie.
Wiecie, naprawdę uwielbiam Lwów i to wszystko, ale teraz przez tą całą sytuację Lwów naprawdę się zmienił i stał bardziej smutny i naprawdę po prostu tak mi jest przykro i tak mnie wszystko boli w środku, kiedy widzę właśnie te różne zbiórki na potrzeby armii, jak widzę biednych ludzi, jak widzę żołnierzy, jak widzę konwoje, które jadą na wojnę. Po prostu naprawdę strasznie to wszystko wygląda i nie życzę nikomu, żeby u kogoś w kraju coś takiego było, bo to jest naprawdę straszne. I Lwów, który był radosny, zawsze kolorowy, jasny, stał się troszeczkę szarym. Już nie ma tej radości, naprawdę, dlatego że atmosfera jest bardzo smutna. Chociaż tak naprawdę w Lwowie jest bardzo bezpiecznie, wszystko jest w porządku, ale jednak to jakoś się odbija. I ta atmosfera na te święta, święta jest totalnie inna, inna, niestety. Już jestem w domu, przespacerowałam się chwilę, no i no więcej już nic. Chyba teraz już, teraz będę pracować, może coś poczytam. Poczytam swoją książkę, nie wiem gdzie ona jest w tej chwili, ale kupiłam sobie książkę Masters of Sex, bo mi bardzo się spodobał serial i chcę ją czytać. Też mam sporo nauki, bo po świętach naprawdę zacznie się horror na uczelni i muszę się uczyć. I dużo mam też, może coś obejrzę. Chcę też dla Was nagrać dość dużo filmików teraz, bo mam teraz troszeczkę więcej czasu, bo później jak wrócę na uczelnię, to nie będę miała już tyle czasu, także chcę nagrać do przodu parę rzeczy. Mam sporo pomysłów, no i tyle. I chcę nagrywać dla Was vlogi we Lwowie. Mam nadzieję, że Wam to się podoba. Dajcie mi znać, co chcecie wiedzieć o Lwowie może, może chcecie coś, żebym Wam coś opowiedziała. Także dajcie mi wszystko to znać. Na wszystko, postaram się Wam wszystko nagrać. Jakieś może odpowiedzi o Lwowie i tak dalej. Może chcecie coś jeszcze dodatkowo zobaczyć. Także będę starać się dla Was to robić. Mam nadzieję, że Wam ten pomysł się podoba. No i tyle, kochani. Także nie wiem, kiedy widzimy się, ale widzimy się wkrótce. Widzimy się prawdopodobnie znowu we vlogu. No to tak jak powiedziała, że chcę wam nagrać trochę Lwowa. No i tyle. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego vloga. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Widzimy się już wkrótce. Pa!